Lewandowski czy Probierz?
Yy, w sensie jakim?
No kto ma rację?
No Lewandowski.
Teraz konflikt był. Lewandowski, tak? A dlaczego?
No uważam, że jest kapitanem i powinien zostać kapitanem.
E, ale no to nie jest tak, że się obraził i wyjechał.
No, no w sensie...
Znaczy, no odszedł z kadry, no.
No ja wiem, że odszedł z kadry, ale uważam, że Probierz, no po ostatnich jego yy, ruchach też uważam, że reprezentacja Polski jest bardzo słaba po wczorajszej przegranej dwa jeden z Finlandią.
E, a czy w ogóle powinien, powinien, powinien odejść Lewandowski? Znaczy Probierz powinien odejść, e, złożyć dymisję?
Uważam, że os- y, ostatni trenerzy, którzy byli w reprezentacji Polscy, wszyscy, którzy byli poprzednio, yy, no nie było żadnych dobrych, ale uważam, że powinniśmy dać mu szansę. Jeszcze na przykład, żeby zagrał kilka me- w sensie, żeby rozegrał jeszcze kilka meczy, chociaż jego taktyka na ostatnie mecze jest mega słaba.
Ale jak jeszcze kilka meczów rozegra, to możemy nie wejść do mistrzostw.
No, no właśnie wiem też, tylko że no nie ma ta, nie jest taka łatwa, łatwa dostępność z trenera, w sensie z trenerami reprezentacji teraz, ponieważ